Nowoczesne, inteligentne miasto to dzisiaj centrum wydarzeń i tych cyfrowych, i społecznych. Dlatego rząd planuje różne działania, projekty, wykorzystanie pieniędzy z K P O właśnie po to, żeby kierunek Smart City, Smart City cztery zero stał się codziennością i w dużych metropoliach, i w małych miastach. Projekty, które będą dotyczyły cyberbezpieczeństwa, usług cyfrowych, edukacji, kompetencji cyfrowych. To jest początek. Następny krok to infrastruktura sieciowa. To wszystko przed nami i najbliższe lata właśnie temu poświęcimy. Osiemnasta edycja Smart City Forum to ważne miejsce dla budowania dobrych relacji pomiędzy biznesem a administracją. Próba odpowiedzi na pytania, jak ewoluować z prawem, jakie zmiany legislacyjne wprowadzać, jakie kierunki rozwoju w strategii dostrzegać, żeby miasta nowoczesne, ale i te, które będą dopiero starały się o tą nowoczesność, będą się rozwijały, mm, potrzebują od państwa i jak państwo powinno wspierać tkankę miejską, żeby służyła ludziom.